Zbliża się 1 listopada, to czas, kiedy odwiedzamy groby naszych bliskich. Wiele osób, które na co dzień nie mieszkają w Warszawie, przyjedzie w tym celu do stolicy. Przypominam wszystkim Państwu, że jak co roku zapewniamy w Warszawie specjalne połączenia na warszawskie nekropolie. Jeżeli macie Państwo taką możliwość, to zachęcam do korzystania zamiast dojazdu samochodem. Dzięki temu ograniczymy i tak już natężony w tych dniach ruch drogowy wokół warszawskich cmentarzy. Więcej informacji o specjalnych połączeniach możecie Państwo znaleźć na stronach miasta i WTP. A w tych dniach pełnych rodzinnych spotkań, wspomnień, zadumy i refleksji życzę Państwu przede wszystkim spokoju.